Witam, witam wszystkich. Ja akurat tutaj jestem, gdzie był wynajem Wschody 56, mieszkanie 41. Nie było tak zniszczone jak teraz, zobaczcie. Kiedyś tu była, pamiętacie, tu jest jakaś lodówka, tu była kuchnia ogólnie. Teraz się została ruiną. Tu przykładowo było prysznic. Tutaj to był prysznic. Tu było pokój. Tu antresola cała. Tu taki przedpokój. Tu właśnie o tym mówię, że to było nielegalne. Podpięcie się. Wszystko nielegalne. Tu kiedyś łazienka była. Półeczki. A teraz została ruina. Taka ruina się zaraz została. No, spierdolili po prostu ci, co wynajmowali nielegalnie. Wzięli rzeczy i spierdolili, żeby ich nie ścignąć za to, że nielegalnie wynajmują ogólnie Bartuś i Daniel. Taka kurwa jest ta. I teraz wygląda jak ruina. Zobaczcie sami. Tak było. Teraz jest, a przedtem było inaczej. Przecież pamiętacie jeszcze. Weźcie stare zdjęcia, czy stare filmiki. Zobaczcie sobie. I ogólnie jeszcze wam pokażę coś. Tu był kiedyś pokój. Tu był pokój. Teraz jest, widzicie, ruina też. Tutaj biurko, a teraz, a tu jakaś tam szafa była. Wszystko wyniszczone. A to jest właśnie to, że biorą nielegalne wynajem i się rozeszło po necie. Taka jest kurwa prawda, Bartuś i Daniel, że was rozszyfrowałem z tym nielegalnym wynajem waszym 600 zł miesięcznie.
Za taką przeproszeniem jeszcze jakby było ogrzewanie centralne i ogrzewanie grzewnikami, to jeszcze mały pikuś. To wygląda wszystko tak zniszczone. Teraz nie wiem, co po nas było. Nie wiem, nie wiem. Coś musiało być. Macie teraz przykład, żeby nie brać wynajem nielegalne. Bo się spierdalają i tyle. Zostaje. Pozdrawiam i miłego dnia.